Witajcie w naszym filmie edukacyjnym, w którym przyjrzymy się kluczowej roli kierowników wyższego szczebla i dyrektorów w wewnętrznym systemie zgłaszania nieprawidłowości. To właśnie oni mają decydujący wpływ na budowanie zaufania i kultury zgodności w organizacji. Kierownicy wyższego, wyższego szczebla i dyrektorzy odgrywają kluczową rolę w prowadzeniu dochodzeń w sprawie wewnętrznych zgłoszeń o nieprawidłowościach. Ich zaangażowanie i odpowiedzialność są niezbędne dla kluczowego funkcjonowania systemu zgłaszania nieprawidłowości.
Nieprawidłowości mogą wpłynąć negatywnie na reputację firmy, szczególnie jeśli zostaną one ujawnione publicznie, co może prowadzić do utraty zaufania klientów, partnerów biznesowych oraz inwestorów. Zgłaszanie nieprawidłowości może skutkować utratą zaufania pracowników do kierownictwa, szczególnie jeśli nie zostaną podjęte odpowiednie działania w odpowiedzi na zgłoszenia. Kierownictwo może napotkać trudności w alokacji zasobów, takich jak personel i środki finansowe, aby skutecznie prowadzić dochodzenie i podejmować działania naprawcze. W niektórych organizacjach istnieje kultura strachu przed raportowaniem nieprawidłowości, co może skutkować wewnętrznym oporem wobec procesu zgłaszania. Proces zgłaszania nieprawidłowości musi być zgodny z obowiązującymi przepisami prawnymi oraz regulacjami branżowymi, co może stanowić wyzwanie ze względu na różnorodność przepisów i ich interpretacji. W dużych organizacjach proces zgłaszania nieprawidłowości może być skomplikowany z powodu złożoności struktury organizacyjnej i rozproszenia działalności na różnych obszarach geograficznych lub funkcjonalnych. Kierownictwo może być narażone na konflikty interesów związane z identyfikacją i raportowaniem nieprawidłowości, szczególnie jeśli zdarza się, że problem dotyczy osób na wysokich stanowiskach w organizacji. W niektórych przypadkach kierownictwo może odczuwać presję na osiąganie określonych wyników finansowych, co może skutkować ignorowaniem lub minimalizowaniem zgłaszanych nieprawidłowości w celu utrzymania pozytywnego wizerunku firmy. Kierownictwo musi podejmować trudne decyzje dotyczące zarządzania konsekwencjami zgłaszanych nieprawidłowości, takimi jak kary finansowe, sankcje prawne, korekty procesów biznesowych czy zwolnienia pracowników.
Kierownicy wyższego szczebla muszą mieć szacunek dla wewnętrznych postępowań wyjaśniających oraz dbać o ochronę sygnalistów. Jednocześnie muszą być gotowi do współpracy z właściwymi organami w przypadku konieczności interwencji zewnętrznych.
Po zakończeniu postępowania wyjaśniającego, kierownicy wyższego szczebla lub dyrektorzy powinni zapoznać się i zaakceptować raport końcowy z postępowania wyjaśniającego, który powinien zawierać wnioski, rekomendacje oraz propozycje działań naprawczych. Na podstawie raportu końcowego powinni podjąć konkretne decyzje dotyczące działań naprawczych, które są konieczne w celu rozwiązania problemów wykrytych w trakcie dochodzenia.
Powinni też poinformować zainteresowane strony o wynikach dochodzenia, w tym personelu zaangażowanego w proces, a także innych zainteresowanych interesariuszy. W razie potrzeby powinni rozważyć zastosowanie działań dyscyplinarnych lub innych sankcji wobec osób odpowiedzialnych za nieprawidłowości, zgodnie z wewnętrznymi procedurami firmy oraz przepisami prawnymi. Powinni też zidentyfikować słabe punkty w istniejących procesach i procedurach oraz wprowadzić odpowiednie zmiany w celu zapobieżenia powtarzaniu się podobnych incydentów w przyszłości. Powinni promować kulturę zgodności, compliance oraz otwartą komunikację w organizacji, aby zwiększyć świadomość pracowników na temat istoty zgłaszania nieprawidłowości oraz podkreślać znaczenie etyki i zgodności w pracy. Powinni też monitorować skutki podjętych działań naprawczych, aby upewnić się, że problemy zostały rozwiązane i że nie pojawiły się nowe nieprawidłowości. Powinni też utrzymywać komunikację z zainteresowanymi stronami w celu informowania ich o postępach w realizacji działań naprawczych oraz reagowanie na ewentualne pytania lub obawy. Oraz zapewnić odpowiednie szkolenie dla personelu w celu zwiększenia świadomości na temat procedur zgłaszania nieprawidłowości oraz etyki pracy, co przyczyni się do wzmocnienia kultury zgodności w organizacji. A także powinni zapewnić prowadzenie regularnych przeglądów i ocen procesów postępowań wyjaśniających, aby zapewnić ich skuteczność, efektywność i zgodność z aktualnymi przepisami prawnymi oraz standardami branżowymi.
Po zakończeniu dochodzenia kierownicy wyższe, wyższego szczebla powinni podjąć skuteczne działania naprawcze i kultywować kulturę zgodności w firmie. Tylko w ten sposób można zapewnić trwałe fundamenty solidnej reputacji organizacji. Dziękujemy, że byliście z nami. Pamiętajcie, że skuteczne zarządzanie wewnętrznymi kanałami zgłaszania naruszeń to nie tylko wymóg prawny, ale także fundament solidnej reputacji firmy. Zachęcamy do dalszego zgłębiania tematu i rozwijania swojej wiedzy na temat ochrony sygnalistów.